Kościół parafialny pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Orawce to pierwsza w północnej części Górnej Orawy świątynia katolicka. Ziemie te należały do Królestwa Węgier, a ich właścicielami byli od tysiąc pięćset pięćdziesiątego szóstego roku protestanccy panowie Zamku Orawskiego, zakładający wsie na prawie wołoskim od połowy szesnastego wieku. Osiedleńcami byli w większości Polacy wyznania katolickiego, pozbawieni stałej opieki duszpasterskiej w myśl zasady, czyja władza tego religia. Dopiero około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku udało się rozpocząć budowę kościoła i założyć parafię katolicką obejmującą dwanaście wsi. Organizatorem tych przedsięwzięć przy wsparciu cesarstwa i arcybiskupstwa w Ostrzyhomiu był Polak, ksiądz Jan Szczechowicz, pochodzący z Ratułowa. Iglicowa wieża została wbudowana do nawy w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Nowy dach prezbiterium, kaplicy i nawy został zaprojektowany i wykonany w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Murowaną z kamienia, otynkowaną kaplicę dostawiono w tysiąc siedemset dwudziestym ósmym. Prezbiterium z zakrystią i nawa, najstarsze części kościoła, zbudowano z drewna modrzewiowego zrębowo, to jest bez gwoździ, na kamiennej podmurówce w latach około tysiąc sześćset pięćdziesiąty pierwszy do tysiąc sześćset pięćdziesiąty szósty. Matka Boża Zwycięska, symbolizująca zwycięstwo katolicyzmu nad luteranizmem w zwieńczeniu ołtarza głównego. Matka Boża z Jezusem i świętym Janem jako dzieci i niżej głowa świętego Jana Chrzciciela na srebrnym półmisku.
Zwykle w ołtarzu widzimy pietę przeniesioną tutaj z kaplicy dobudowanej w tysiąc siedemset dwudziestym ósmym roku, znajdującej się za prezbiterium. Kaplica była budowana prawdopodobnie po to, żeby było gdzie przechowywać bezcenne wtedy i dzisiaj szaty i sprzęty liturgiczne. Przy zejściu z chóru mamy na ścianie dwóch pijanych mężczyzn i diabła. Za ołtarzem głównym hajduk uciekający przed diabłem z cepem. Z prawej strony diabeł piszący cyrograf. Na parapecie chóru dekalog w formie obrazków z życia wziętych osiemnastowiecznej wsi i miasta, przedstawiający łamanie lub zachowywanie dziesięciorga przykazań. Polichromia tym cenniejsza, że jest to pierwsze przedstawienie stroju orawskiego. W przykazaniu pierwszym dwie kobiety ubrane jak bogatsze chłopki, to jest suknie, fartuchy, czepiec u jednej, bogato udrapowana tkanina na głowie drugiej, leczą siedzącego na szerokiej ławie mężczyznę z obwiązaną głową przy pomocy guseł. Ich symbolem jest diabeł, namalowany tutaj jako plama w lusterku trzymanym przez jedną z nich. Druga trzyma jakby nóż i zbliża się do chorego. W prawym górnym rogu wyobrażenie Boga Ojca w niebiosach, tu jakby w oknie. Belka tęczowa. Cztery zwrotki staropolskiego tekstu Lamentu Wielkopostnego. Jego autorstwo przypisuje się księdzu Szczechowiczowi, pierwszemu proboszczowi. Po drugiej stronie belki tęczowej widoczna data w tym kościele, tysiąc siedemset jedenasty, która sugeruje, że całość dekoracji malarskiej wtedy właśnie ukończono. Herb biskupa Jerzego Lipaja de Sombor, który delegował pierwszego proboszcza, księdza Szczechowicza, do założenia pierwszej parafii katolickiej na Górnej Orawie.
W ołtarzu bocznym prawym wystawiona jest obecnie figura najcenniejsza w tym kościele, Chrystus Frasobliwy z końca piętnastego wieku, pochodzący z kolekcji Hohenzollernów z zamku w Karpnikach na Dolnym Śląsku. Figurę wykonano w manierze gotyckiej, dlatego włosy, korona cierniowa i płaszcz naturalne, żeby podkreślić realizm postaci. W tle widoczna bardzo dobra kopia obrazu Rubensa, Przebicie włócznią. Barokowe organy wykonano w latach dwudziestych siedemnastego wieku. Mają dziewięć głosów. Według tradycji darowała je cesarska rodzina Habsburgów w latach siedemdziesiątych siedemnastego wieku. Na pewno było to za czasów proboszczowania księdza Adalberta Benkowicza, który tak właśnie A B sygnował przedmioty, które zdobywał dla kościoła. A to zasłony wielkopostne nazywane kiedyś oponami, które średniowiecznym zwyczajem zasłaniają ołtarze i belkę tęczową od Czarnej Niedzieli do Triduum Paschalnego, czyli przez dziesięć dni w roku, poczynając tydzień przed Niedzielą Palmową. Najstarszą z nich wykonano w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym, a trzy pozostałe później.